Patrzmy teraz na przykład. Chcielibyśmy wyznaczyć objętość bryły powstałej w ten sposób, że z jednej strony mamy jakąś paraboloidę obrotową, a z drugiej strony mamy jakiś stożek. Tak, to są figury przestrzenne, więc tutaj mamy jeszcze, rozumiemy to jako właśnie figury obrotowe. Nasza paraboloida to niech będzie z równa się 2 minus x kwadrat minus y kwadrat. Natomiast nasz stożek niech to będzie pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Chcemy jedno przyrównać do drugiego, żeby wyznaczyć przede wszystkim to, czyli obszar, na którym przecina się funkcja, która jest u góry, czyli paraboloida, z funkcją, która jest na dole, czyli ze stożkiem. W związku z tym, co my tutaj dostaniemy? No dostajemy, że z równa się 2 minus, a to jest w sumie z kwadrat. W związku z tym dostajemy z kwadrat plus z minus 2 równa się 0, czyli z plus 2 razy z minus 1 równa się 0. Czyli dostajemy, że albo z równa się minus 2, albo z równa się 1. No w naszym przypadku z ma tylko jedno tutaj, jeden tylko sens, tak? Z może być tylko dodatnie, w związku z tym to jest nasza odpowiedź, a to jest sprzeczne. Pierwiastek musi być liczbą nieujemną. Co zatem wiemy? Wiemy zatem, że z wynosi 1, w związku z tym nasz obszar, po którym będziemy całkować, dostaniemy w ten sposób, że w sumie 1 to się równa 2 minus x kwadrat minus y kwadrat, czyli x kwadrat plus y kwadrat równa się 1. Czyli nasz obszar, po którym całkujemy, to jest koło o promieniu 1. W związku z tym, chcąc obliczyć taką objętość, dostajemy całkę podwójną po tym, że oto kole. Funkcja, która jest u góry, czyli 2 minus x kwadrat minus y kwadrat minus funkcja, która jest na dole, czyli pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat dx dy. Przyjmiemy tutaj, żeby rozwiązać tą całkę, no działamy po kole. Tutaj nasze figury to są figury obrotowe, dlatego najprościej będzie zastosować podstawienie biegunowe. X równa się r cosinus phi, y równa się r sinus phi.
W związku z tym dostajemy całkę, w której promień zmienia się od 0 do 2pi po całym kole. Przepraszam, kąt się zmienia od 0 do 2pi, promień się zmienia od 0 do 1. Teraz funkcja 2 minus x kwadrat plus y kwadrat to jest w sumie nic innego jak r kwadrat. Pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat to jest r. Pamiętamy jeszcze o Jakobianie w tym podstawieniu, czyli r, dr, d, phi. Proszę zobaczyć, w tym przypadku nie ma w tej całce w ogóle kąta, dlatego skoro nie ma kąta, to długość tego, czyli 2pi razy całka od 0 do 1, w sumie 2r minus r do trzeciej minus r kwadrat dr, czyli 2pi, całka z 2r to będzie r kwadrat minus 1 czwarta r do czwartej minus 1 trzecia r do trzeciej w granicach od 0 do 1, czyli mamy 2pi, 1 minus 1 czwarta minus 1 trzecia. No i tutaj byłoby 0, gdyby wstawić. Dostajemy zatem ile może dwunastych? 1 to jest 12 dwunastych, minus 3 dwunaste i 4 dwunaste, czyli 7 dwunastych. Zostaje nam zatem 5 dwunastych razy 2pi, czyli 5pi szóstych. To jest objętość tej bryły, która znajduje się pomiędzy paraboloidą obrotową a walcem, stożkiem.